Girata Emsia, moi drodzy. Ostatni odcinek z kariery Forlána był osiem dni temu. I osiem dni nie było mnie, więc nagrywamy dzisiaj odcinek numer siedemnasty kariery Forlána. Dziś jesteśmy w klubie Hyderabad, więc kontynuujemy naszą karierę. Kontynuujemy karierę. Więc tutaj jest nasz gwiazdor. I mamy plan taki. Zagramy sobie... Mm, zagramy sobie ten mecz i ten zagramy. Zagramy sobie ten. Z Irlandią przysmulujemy. Przegrywamy. I wygrywamy z Danią. Dobra. Dobra, trening. Czytujemy sesję, musimy dawać. Dobra, dzień meczowy. No i zaczynamy. Zagramy ten mecz. A resztę będziemy symulować. Zagramy trzy mecze, a resztę będziemy symulować i zakończymy na tym odcinek.
Jest przerwa w grze, zatem można przeprowadzić sygnalizowaną wcześniej zmianę.
Resztę będziemy symulować. Dobra, blokujemy tutaj.
Prowadzą niezbyt wysoko, trzeba wciąż bardzo uważać. Świeże siły na pewno pomogą.
No, takie strzały głową może bronić cały dzień.
O, podaj.
Ani chwili zawahania i zatrzymuje piłkę przed linią bramkową.
Dobra, jedziemy. osiem dni temu nie grałem w FIFA. Ło! O! O!
Wychodzi na pozycję.
Uderzamy! Jest jeden do zera.
Przeciwny zespół się gubi.
dwa do zera już mamy. To już moja bramka po mojej...
Trzeba było podwojenie przewagi.
Po mojej... Po mojej przerwie od grania zdobywamy brameczkę.
Widać, to udało się włożyć w niego całą siłę.
Mamy.
Niczym pocisk wbiła się w siatkę. Co za gol!
Dobra, gramy.
No to mamy dwa do zera. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie dziesięć minut. Dobra interwencja, śledzi dobrze do ataku.
No, chciałem się tu pokiwać. No jestem. Nie, jak teraz strzelę dwa zero, to będzie szok.
Ma na siebie uwagę całej obrony. Dobra decyzja, udane przejście. Dobrze obronione, tutaj może być groźnie.
Dobra, strzelaj!
To musi być bramka!
Mamy!
Tutaj gol!
trzy do zera.
Pierwszy strzał jeszcze
Dobra, pomijamy te powtórki, będziemy oglądać.
już nie! Doskonałe wykorzystanie sytuacji.
Dobra, pomijamy te powtórki, nie będziemy oglądać. Nie będę oglądał powtórek żadnych. Halo, czy ktoś jest tutaj do obrony?
Tracą piłkę, muszą znów o nią powalczyć. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala.
Cyk. Nie, no teraz to jestem za dobry chyba teraz.
Jest sporo przestrzeni, może zaatakować.
Podaj.
Centruje teraz szesnastkę.
Tył.
Dobrze, zażegnał niebezpieczeństwo tym wybiciem.
Nie.
No i po ataku zagrożenie minęło.
No, teraz to chciałem zrobić ładny trik, ale straciłem piłkę.
Ekipa gości przyjechała tu i poszła jak po swoje. Mecz jest już w zasadzie rozstrzygnięty, mimo że rozegrania zostało parę minut.
Dobra, mam ocenę dziewięć siedem, na razie jest dobrze.
Wszystko dziś w tej drużynie działało.
O ja, teraz jesteśmy dobrzy.
Determinacja, pomysłowość, wolę walki. Rozsmarowali przeciwnika po murawie, wbijając gola za golem i cieszyć z zasłużonego zwycięstwa.
<gasps> Jaka Barcelona teraz!
Uwaga, groźnie! Broni to! Niesamowita parada!
Dawaj. No, teraz chciałem uderzyć gola, ale wybił mi.
I to tyle w tej akcji.
Frajerzyna mi wybiła. Frajerzyna wybiła mi.
A i ostatnie dwie minuty regulaminowego czasu.
Ajajaj, kurde, jak mogłem teraz przejść.
Tak należy kończyć takie oto spotkanie.
Ale ten mecz wygramy dzisiaj, to już trzy do zera, już ten mecz wygramy. Kolejny. Jezu, jaki jest ten dobry tym Forlanem.
Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja.
Nie, no teraz to musi już...
Uuu, la la, to może się skończyć wyrzuceniem z boiska.
Dobra, po... Dobra, czerwona kartka, pomijamy te powtórki.
Może być czerwona kartka.
Nie, no ja teraz ja muszę strzelić tę bramkę. Dobra, strzelamy! No, ładnie uderzyłem.
Niedługo zabrzmi gwizdek. Doliczona tylko minuta gry.
Ładnie strzeliłem, ale obronił. Dobra, kończ to sędzią, to już ostatnia minuta.
Salah i mano, mano koniec meczu.
Koniec! trzy do zera. Zdobyłem bramkę.
Ekipa gości zdobywa dzisiaj trzy punkty.
Łatwo zdobyłem bramę. Mamy trzy punkty.
Nikt chyba nie mógł przypuścić, że tak znakomicie wejdą.
Dobra, dalej tam nie będę czekał. Dobra. Dobra, zobaczmy, jakie się kluby interesują. Stal Mielec Miami nawet z nami się interesuje. Dobra, działania tam mamy. Finanse dostałem. Dobra, weźmiemy tyle. Dobra, nie chce mi się. Dobra, teraz zagramy sobie z Jamshedpurem, moim byłym klubem. Zagramy drugi mecz. Dobra, później tam. Wczytujemy sesję. I gramy. Dobra, gram tak samo. Gramy tak samo.
Dobra.
Sędzia pokazuje, że można teraz dokonać sygnalizowanej wcześniej zmiany.
Już tylko minuty dzielą tę ekipę od zwycięstwa. Chcą więc wykorzystać wszystkie możliwości, by to prowadzenie utrzymać.
Co jest? Ej, coś się stało chyba.
Sędzia pokazuje, że wybiegł z autu.
Lagi były chyba. Czy wy to wiecie, że były lagi? Nie, lagi tu były straszne.
Olson. Doskok do rywala i po akcji.
No. Uuu, czerwona! Teraz to powinna być czerwona kartka za takie coś.
Miał Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala.
Dobra, pomijamy te powtórki, nie będziemy patrzeć.
A, pewnie wyszedł z bramki. Przejął piłkę.
No ale to była akcja, podaj.
Takie faule nie wychodzą płazem.
Nie, no to jest przesada, no. Dobra. Dawaj. I teraz. I teraz patrzcie. Dystansu!
Ważna teraz interwencja które wciąż pozostaje w grze.
No, ładny strzał z dystansu, ale obronił.
Tak, jedna bramka to wciąż jest różnica, którą można w końcówce odrobić.
Może potrzeba bramki!
Mamy!
A jednak nie!
Proszę Państwa, dwa do zera, to jest już moja kolejna bramka w tym meczu.
Takie są skutki interwencji bramkarskiej.
No jestem za dobry chyba. Dobra, dwa do zera. Dobra, mamy tę bramkę i tak mamy to.
Gramy dalej.
Mamy to gdzieś. Dobra. No. Mamy ocenę osiem cztery, na razie jest dobrze.
Do odegrania jeszcze zaledwie pięć minut. Majer.
Nie, nie, teraz nie odwalajcie tego, nie odwalaj tego.
Nadal sunie naprzód.
No, teraz to ja chciałem bronić, ale...
Jeszcze w tym meczu nie skończyły się Jeszcze będzie gorąco.
Dobra, pomijamy te powtórki, nie będziemy oglądać. Co jest? Lagi. Coś te lagi były. Mam lagi. Jezu, coś się zlagowało mi ta FIFA, się laguje trochę.
Aktualny wynik to dwa do jednego.
Nie, nie, teraz nie, proszę nie lagi. O, ależ teraz przeszłem.
Czy poda piłkę do jednego z kolegów?
No, zaraz będę miał akcję.
Wielu przeciwnika w pole.
Albo strzelamy! trzy jeden.
A proszę Państwa, mamy knockout!
To jest moja druga bramka.
To trzeba powiedzieć, że to, co dzisiaj pokazuje, aż prosi się o brawa.
Trzecia, kurde, ja jestem do... Ten Forlan jest za dobrym piłkarzem chyba. Dobra, pomijamy te powtórki, nie będę patrzył.
No to mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę.
Trochę przysymulujemy.
Podręcznikowe wykończenie. Zero zbędnego kombinowania. Potężny strzał. W takiej sytuacji piekielnie trudno zatrzymać.
Ależ teraz!
Co tu się dzieje?
Nie, no już mój hat-trick, ludzie, to jestem za dobry chyba w tym.
Ten piłkarz jest niemożliwy. Trafia już trzeci raz.
Bramki pięć w trzech meczach, nie, no jestem z Forlanem za dobry.
Naprawdę przyjemnie jest być świadkiem takiego hat-tricka.
To jest mój hat-trick już, kurde. To jest mój hat-trick.
Dobra, graj.
Teraz akcja w drugą stronę.
Ależ teraz to poszło!
Może strzelać, uwaga!
Celny strzał, ale ładnie.
Próba Trzeba by tu chyba trochę szczęścia i techniki jednak.
Coś zlagowało mnie trochę ta FIFA.
Udana obrona. Widać, że takie interwencje ma opanowane do perfekcji.
Aj.
Tu pozostało już tylko sto dwadzieścia sekund.
Uderzamy! Uhuhu!
Gol, ależ uderzył!
Jaka bramka!
Ależ uderzył!
To jest mój szok bramek.
Pokonuje bramkarza z dystansu.
To jest szok bramek.
Tu
Cztery bramki moje. Ja jestem za dobry. Ja jestem za dobry tym Forlanem. E, no nie wpychaj się we mnie, jak ja chcę wbiegać.
świetnej jedynki.
Halo.
Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry.
Nie wbiegaj, jak ja chcę biegać.
Jensen.
Dobra, graj mi tam. Nie, no się szykuje piąta bramka, no.
Bez sensu. Pusta strata.
Po akcji. Kończ już sędzia. Nie, nie, teraz nie odwalajcie tego, nie odwalajcie tych scen.
Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego.
Brawo!
Dobrze teraz broni.
Jezus, dobrze.
Brawo!
Dobra.
Teraz z rogu na jedenasty metr.
Dobra, kończ już to sędzia.
Czas sytuację po tym rzucie rożnym.
No jak to nie koniec, halo? Przecież powinien już skończyć.
Blokuje uderzenie. Nie przechodzi piłka. Znowu to blokuje.
Koniec!
Jest. I oto słyszymy końcowy gwizdek.
Wygrywałem pięć jeden. Cztery bramki moje dzisiaj w tym meczu elegancko.
Gospodarze cieszą się z trzech punktów.
Dobra, pomijamy te powtórki. Ker- Kerala Blasters jeden do zera wygrała z F C Goa. Dobra, punkty zdobyłem. Dobra. Dobra, tak więc dziękuję wam za ten dzisiejszy odcinek. Jutro nagrywamy kolejny odcinek, tak więc do usłyszenia. Na razie.